Siema, witajcie w moim pierwszym odcinku z gry Murder Shadow, nie wiem, czy to się tam. No, chyba tak. Ta seria będzie chyba tą najważniejszą na moim kanale. Teraz to o buncie samurajów. A to szczegół. Tak. Tak, kontynuować. No, będę mało mówił, kiedy będę grał w tą grę, bo się strasznie to lubię, mi się skupiam bardzo, jak gram w tą grę. No i co? Będę nagrywał, no, po jednym etapie, że tak powiem, czy tam rundzie, jak to woli. Albo jak będą po 4 minuty misje, czy tam rundy, to będę nagrywał dwie. No wiecie, jak ona nagrywa, to że tak powiem. No. Może będzie jakaś, na przykład, nie wiem, 2 minuty, tak żebym wyszedł na serwer jeszcze misji, to będę nagrywać, no, tą pozostałą część i ten nowy etap. Ale to chyba raczej to nie będzie. Raczej ten. Raczej będę nagrywał po jednym tym. Jak się skończy jedna niepewna, no taka swoja misja, żeby nie mówić o tym niepewnym, no to będę nagrywał. No w tą grę już gram chyba od 2 dni. Jak jeszcze raz mówię, bardzo mi się spodobała. I będę nagrywał sobie. No, to chyba będzie tylko filmik informacyjny, a nie z gameplayu. Ale to szczegół, tam ktoś dzwoni mi do drzwi. No i to. No, to to. I jak się skończy ta runda? Jak się skończy ta runda? Jak się skończy ta runda, to zakończę. Jak się zakończy ta runda, to zakończę gameplay, znaczy odcinek. To będzie zwiastun, no coś w tym stylu. No. Właśnie nie polepszyłem grafiki. Dobra, to koniec tego odcinka. Do widzenia.